Ale jest gorąco, ale jakoś dzisiaj mam wrażenie, że jest więcej osób, nie? Więcej na plaży o tej godzinie.
Nie wiem.
Byliśmy 2 dni temu. Powiem wam bardzo żenującą historię dzisiejszego poranka. Jak to się zbieraliśmy. Dzisiaj taki, ja mam taki sztywny dzień, mam wrażenie, że nie zginam kolan, jak idę. Bo jadę na Nimesilu, także wolno mi. I zbieramy się. No i taka rozmowa między nami soczysta. Żarty pełne pikantnych elementów. I wychodzimy na zewnątrz, a tam pani sprzątaczka.
Wychodzimy, tam pani sprzątaczka.
No i my do niej, że good morning.
O, no dzień dobry.
O, no dzień dobry.
<laughs> A my ups.
<laughs> Przepraszamy.
Wszystko, co pani słyszała, jest niebyłe. <laughs>
To także tak. Idziemy na żółwie, słuchajcie, ale wybraliśmy sobie najdłuższą drogę plażą. Aż tam.
Mamy z godzinę chyba.
To są parawany dla żółwi.
<laughs> Wiatrochrony.
Żółwiowy Sopot.
<laughs>
Pokażę to, pokażę z bliska.
Idź pokaż tu blisko.
O. I tak to wygląda. Nie? I tam niby, że są jaja, ale tego nie widać. A coś tutaj cyka. O. O tak. To jest generalnie jakby część takiego rezerwatu. Tutaj wczoraj? Nie, przedwczoraj widzieliśmy ludzi, którzy jakoś tam, wiecie, to kontrolowali. Nie wiem, jak oni tutaj znajdują jaja. Na jakiej to jest zasadzie, ale jakoś to działa. O, gorąco. Płyniemy zobaczyć żółwie. O, jak szybko. W sensie, że szybko ruszyliśmy.
<laughs> No to ma czekać? To tego hajs jest.
A potem pójdziemy tamtym pomostem.
Tak.
Pójdziemy tutaj, a dzisiaj jest tam ślub, bo widziałam taką teczkę i było wszystko napisane, jakaś tam barakuda ceremonia.
Będziesz widzieć zaraz te flaszki.
Tak, zaraz będzie widać je.
Flaszki w sensie flagi. Małe flagi to flaszki, żeby ktoś nie pomyślał.
Flag. <laughs> I tutaj zaraz będą welony z drugiej strony. Bardzo dobrze mi się kojarzy to miejsce.
My friend, don't change me the balance. If you stay, you stay straight. It's for the balanco.
A tam jest wyspa żółwia i ona nawet jest tak w kształcie żółwia. Tu jest tak jakby głowa, teraz akurat jest ta. Chlapie. Jak chlapie smutka. Ale chlapie. <laughs> Jo, zobacz.
Robię nam tutaj.
O, ja nie wiedziałam, że tak szybko to płynie.
No a co?
Wow. Te tam.
Jest tutaj, patrz.
Gdzie? Gdzie?
Już widzę, jest malutko.
O, jest tu!
Widzisz go?
Tak.
You see?
Ale nie wiem, czy go widać na aparacie.
Nie wiem. A
Just you keep the
O,
patrz, jest.
balance.
jest! Ale
It's not like the new shipwreck in the Laganas.
nie wiem, bo niestety nic nie widzę.
It's coming up now, slowly, slowly. Hey, my friend! My friend!
Ale tak, rzeczywiście, zobacz.
Look, it's coming here.
Vai de mine și de
Καπετάνια, είσαι καλά.
Vai de capul
Δόξα σοι ο Θεός.
Jaki wielki.
On jest wielki.
Γιατί;
Uważaj, uważaj, bo się łódka może bujnąć, Kasia.
A robisz mu zdjęcia?
Tak.
Jaki? O, ktoś pali papierosa.
Θα του περάσει, νέο παιδί είναι.
Patrz, wychodzi.
To o to chodziło właśnie.
Ja.
Ale się olbrzymie.
No, olbrzymi, tak.
Akurat ci też sobie.
Coming.
Ja.
Hello. It's coming up again. Χρήστο, μείνε, μείνε, έρχεται, μείνε.
Ten żółw jest trenowany, on tutaj patrzy.
Ale on jest wielki.
Σου κάνω νόημα από το ένα χιλιόμετρο.
O, you can even touch it.
Wow.
This is a captain, my friend. What? This is a captain.
Kiedyś, wiesz o tym, że ta wyspa była kiedyś częścią normalnie tutaj całej wyspy, tylko podczas trzęsienia ziemi się odłączyła. I tak się odsuwa i odsuwa. I zrobili z niej atrakcję turystyczną. Taki jak widać <laughs> miejsce, tak jak widać miejsce na foty. I taki most drewniany. Myślałam, że będzie gorzej z tym mostem, że on będzie się ruszał, a wcale nie. <laughs> Jest okej. Tam byliśmy przed chwilą, tam był żółw. Nie, gdzieś tam, o tam był żółw, co ja gadam, o tam, bo opłynęliśmy to przecież. Tam jest żółw, widać, nie? Tam są statki.
Trzeba pamiętać.
Idziemy tam, posiedzimy. Co to nam się dobrze kojarzy, bo jak tu byliśmy za pierwszym razem, to weszliśmy i chyba się nie spodziewaliśmy, że tam będzie aż taki fajny klimat, bo taka fajna muzyka leciała.
No posiedzimy sobie, ale nigdzie się nie spieszy. Gdzie on się spieszy?
Nie, no oczywiście.
Mamy wakacje, może się bliżej wyspka.
No tak, mamy ręczniki, więc idziemy tam sobie po prostu posiedzieć. Tam jest chyba jakiś bar.
Potem do Laganas pojedziemy sobie tam na chwilę, może tam coś zjemy pewnie.
Tak, pewnie tak.
Może jakiś obiad, bo to będzie chyba ten czas.
Także teraz pora na fotki.
Szykują wesele.
A tu będzie w ogóle ślub chyba też.
Tak, no będzie normalny ślub tutaj. Ale tutaj była, jak my tu weszliśmy pierwszy raz, to leciała taka muzyczka, to Moby był, tak?
Niewiarygodne. No bo tu normalnie bar było, tam jest zamknięte teraz. Był bar otwarty, drineczki, kupa ludzi.
Ależ to, tak. Ludzie sobie siedzieli, gdzieś tam się ktoś kąpał. Można też, tylko że tam z drugiej strony. Także zaraz tam pójdziemy.
Ale tutaj dopiero grzejesz, czujesz, jak to grzeje słońce strasznie.
Chill. Tak, tak, czuję, jak tutaj grzeje. Fajnie to wygląda, trochę takie pozawijane, ale nie wiem, jakoś mi się to podoba.
1, 2, 3. No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in 7 months? I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am not knowing how to move on without you.
To jest mój prywatny przyjaciel wakacyjny. Kupiony na Gran Canarii kilka lat temu. Kolego, teraz twój czas. Oj, nie się nie mieścisz, a się roztył? Tu książka wakacyjna, popielniczka nie nasza. Także lecisz. Idziemy się bawić. Dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. Jesteśmy, powinnam tak się zaczynać, bo tu śmierdzi. Jesteśmy, słuchajcie, na plaży siarkowej. Xigia. Taka mała plaża. Trzeba zejść. Tam jest dosyć stromo, ale tylko kawałeczek. Zaparkowaliśmy tam samochód. Co się uśmiechasz? I tutaj jest tyle ludzi. Tutaj jest tyle ludzi. Podobno ta woda tutaj, a tak śmierdzi z bukiem. I już jak się jedzie, to tak śmierdzi, ale podobno to ma jakieś tam właściwości uzdatniające. I tam widać ze skałek, zaraz wam pokażę, tam widać, że wypływa taka ciepła woda. Także posiedzimy tutaj trochę, może pomoczymy nogi, ale ludzie się kąpią normalnie w tym, także może i my się skusimy. O, tak wygląda, zobaczcie. Mała taka plaża. Nie mówię, że taka mała, niewinna plaża. A tak tu śmierdzi ogromnie. Ale jaki kolor ma ta woda.
No. Mętna taka, przeźroczysta.
Troszkę inny niż wszędzie, tak. Żałuję, że nie mam zegarka, bo tutaj codziennie powinno się doliczać trening. Wpisywać, że zaliczony. Wczoraj strzeliliśmy minimum 20 tysięcy kilometrów. Tfu! 20 tysięcy kroków. Widzicie?
No, bo spadek jest niezły. Kawałeczek tylko, ale w taką temperaturę tak iść. Huh. Jeszcze tak wam pokażę, bo tu akurat jest flaga. Nie powiewa, bo dzisiaj nie ma w ogóle wiatru. Nawet widać, że fale takie mizerne. Tak wygląda z góry. Mała plaża, ale ładnie wygląda. Mimo tego, że ta woda taka mętna, to ma zupełnie inny kolor. Tylko no te doznania zapachowe to tutaj takie... No ale to tak ma być w tym miejscu. Także gdzie teraz? Agios Nikolaos? Jakoś tak chyba to było następne. Agios Nikolaos? No dalej lecimy, w górę. Dobra, sprawdzimy na mojej super, super mapce. Moja mapka. Własnoręczna. Następnie mamy Agios Nikolaos, potem mamy Potamis,
Patytotis.
wiatraczek Skinari. I potem jest Skinari w ogóle i Blue Caves. I skąd my myśleliśmy, żeby popłynąć?
Porto Vromi.
A właśnie nie mam tego zaznaczone.
Masz.
A to aż tutaj, aha.
No.
I żeby najpierw zatoka, a potem Blue Caves, tak?
Mhm.
Ale tak czy siak możemy najpierw zobaczyć Blue Caves, jak już będziemy obok tego Skinari.
A jak zobaczysz Blue Caves z góry.
No ale to może gdzieś tam jest jakiś też punkt widokowy z góry, bo na zatokę jest, nie?
Nie. Nie. Patrzyliśmy tam już, jest taki pomościk na tej.
Słuchajcie, wynajmujemy sobie taką małą łódeczkę. Będziemy mieli własnego kapitana. Nie wiem właśnie, czy to taka? Nie, bo to chyba nie taka. No zaraz się okaże. I płyniemy zobaczyć Blue Caves. Takie jaskinie. Tylko tam to jest niby niedaleko. Ale w sumie taka godzinka, super. Nie wiedzieliśmy, że są aż takie krótkie. Także weźmiemy sobie w dwa miejsca. Tutaj właśnie na Blue Caves i potem do Porto Vromi pojedziemy i tam weźmiemy na Zatokę Wraku. Także to jest Agios Nikolaos. Piękne miejsce, bardzo urocze. I tutaj wzdłuż to jest taki mały port. Nie wiem, co on tam się tak cieszy. Ale tam są fajne kafejki takie nad brzegiem. Świetnie to wygląda, bardzo urocze. O, fajnie. Podobno właśnie jak czytałam te wszystkie, wiesz, przewodniki, to że fajnie taką małą sobie wziąć. To wcale nie kosztuje jakoś tak zabójczo dużo, ale właśnie można do takich rzeczy podpłynąć bardzo blisko. Bo takim dużym statkiem wycieczkowym to... <gasps> Wow. No dobra, uważaj, uważaj.
For your hand. Nice.
Uuu.
Oh.
<laughs> A jak ładnie na chwilę.
Look the water inside, how blue it is. No.
Weź zdjęcie zrób. Wow, i fajnie widać na aparacie.
Wow.
Look this side, please. Look that side.
Wow, zobacz na to.
Take there they are.
O, meduza.
O.
Normally we don't have. Look, the rocks is go blue with water.
Jest.
Ależ tu jest kolor.
Pale? Kasia. Pale? Kasia. Jak mówisz żołądek? Dobrze, żeśmy się nie najedli na rano. O, zobacz. Ale dziura. Coś jest...
No, to takie rzeczy nie zobaczysz z lądu, to trzeba wynająć.
No oczywiście, że nie.
Albo taki większy prom, że popłynie strasznie długo.
Tu mamy z tego, jak się co? Port Nikolaos, Agios Nikolaos.
Tam jaka dziupelka malutka. Przejście dla Moriska.
Co?
Przejście dla Moriska. Ojejku.
Tak, no.
Czekaj. A tutaj, patrz, foki przypłynęły.
Foki przepłynęły.
<laughs> Bo tu obok stoi statek wycieczkowy.
A zobacz, rybki tutaj są.
Słucham?
Rybki tutaj są czarne w środku.
Gdzie ty je widzisz? Ojej, rzeczywiście.
No.
Ojejku. Stoi taki duży, dlatego tyle ludzi pływa.
Μια χαρά, καλά είστε; Πώς πάτε;
Widzicie to? Wow!
Ο Κώστας ο Μαυρίας τι κάνει; Καλά είναι, ε; Πόσα χρόνια έχω τον εδώ. Καλά μωρέ, εντάξει.
Taka sytuacja.
Δόξα ο Θεός. Δεν βαριέσαι.
Kto to przetłumaczy?
Το βλέπω συνέχεια τον
Jejku, Morisek!
Κολλητοί γίνηκανε.
O nie!
Co?
Pada mi bateria.
Zmieniła dopiero co?
No właśnie, ale chyba jakaś była też używana. Czy wy to widzicie? Tutaj jest widok na tą Zatokę Wraku. Zaraz tam pójdziemy. Ale zobaczcie to, taniej niż w Biedronce. Nie sprzedaję na Allegro. No ten samochód mógł już pojechać. Wszystko zajebiste, nie dla idiotów, przyjdź spróbuj. <laughs> Kolejka, żeby sobie zdjęcie, bo oni ludzie tak wychylają te selfie sticky, a mi się...
No może mają te selfie sticki, bo to bez niego to słabo widać. Szybko tylko zrobimy zdjęcie i spadamy, nie będziemy, wiesz, kombinować.
No tutaj to się nie da, to wiesz.
Co?
Chodź, zobaczymy najpierw tam z boczku.
Pójdź ja po swoje.
Dobra, to ty postój, a ja pójdę. Wszędzie schody. Auć. I co, widać? O, tutaj nie widać tak. Tam jest. Moja kolej. Wow, jest. Ale tak trzeba się wychylić, żeby to zobaczyć.
Bum.
Wow. Ale pięknie, jaka tutaj jest woda. Pamiętam to. To wygląda, jakby wieloryb tam był, albo samolot.
Szybko wideo.
Dobra, robimy zdjęcia?
Tak.
Od kwietnia tego roku nie można wchodzić na plażę. Zobaczcie, że wszyscy podpływają. Niby, że tylko do 40 metrów. Nie można wchodzić na plażę, bo w pewnym momencie było tak dużo ludzi, że zaczęło się zacierać. I było niebezpiecznie wręcz. No i szkoda, żeby to się zniszczyło.
Więc postanowili zamknąć. I teraz można tylko właśnie stąd. Natomiast mieliśmy <clears throat> już tą możliwość <clears throat> 8 lat temu, że tam byliśmy, tak czy siak. Ale on wtedy nie był taki zniszczony.
Chyba mi się wydaje, że on był bardziej cały.
No. Chciałam powiedzieć, że byliśmy właśnie na shoppingu. Zatrzymaliśmy się w takim małym, niespodziewanym miejscu, gdzie były takie, wiecie, lokalne, jakby małe sklepiki, lokalne wyroby po prostu mieszkańców.
Produkt.
No i trzy miejsca.
Tak, to jest przy starej oliwce, najstarszej oliwie.
Tak, tam, tutaj jest taka najstarsza oliwka.
I to polecamy tam to miejsce, żeby tam pojechać, sobie zrobić zakupy.
Wielka. Super. Jakby przed tą oliwką był taki pan, kupiliśmy oliwy, kupiliśmy oliwki, próbowaliśmy wszystkiego.
Różnych rzeczy.
Pani mnie spryskała jakąś taką właśnie oliwą, ale taka jest lepka, taka niezbyt przyjemna.
Zapachową.
Ale pachnie tak pięknie. Naprawdę, tak po całym dniu zostać spryskanym czymś takim, to normalnie... No, w całkiem przyjemnym miejscu. Nieźle, co?
Tu byliśmy, nie?
Chyba tutaj byliśmy, tak. I tam będzie widać. Musimy iść tam.
Mhm.
I w końcu nie sprawdziliśmy, o której jest zachód. No, trzeba sprawdzić.
Tak. Aby ktoś nie wiedział, to wszystkie rybki mają pipki, a karasie po... Zostawimy w domyśle.
To dzisiaj śpiewamy pół dnia.
Pół dnia śpiewamy, to <laughs> się nie obija krzesełka. Ale że wymyśliła labirynt. Zachód słońca jest za godzinę 10 minut.
A karasie, o ja.
Wow.
Ale jaka fajna łuna jest. Nie? Nie mam pojęcia, co widać, bo ja nic nie widzę na kamerze.
Tak, widać.
Ale... Ile jeszcze mamy godzinę?
Godzinę 10 minut.
No, ładnie.
19:45 jest.
Niezłe tutaj jest miejsce na zachód.
No tam też mają knajpę, widzisz?
Gdzie? Tutaj?
Tam, po prawej stronie. To jest ta wcześniejsza.
Mają, mają, tak. Ale tu jest wysoko.
Nawet jest wyżej.
Ale tu ładna woda. Dolmades. Moje ulubione gołąbeczki greckie, Boni. Uwielbiam ten smak.
No zakończyłem tam już.
Dlatego chciało mi się, dlatego szukałam wakacji w Grecji, żeby móc to zjeść, naprawdę.
Czekaj, tam mogę szli?
Ja myślałam, że tam będzie ten sam pomidor, a tutaj jest pomidor i papryka. Ale oni tu porcje to mają niezłe. Jak już się trafi do takiej rzeczywiście greckiej tawerny, tutaj jest tak pyszne to wszystko.
No naprawdę. No, jeszcze nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Nie no, po prostu te <clears throat> dolmades były tak pyszne, a to...
<laughs>
O, jakaś osa lata, sio mi stąd.
Lata osa koło nosa.
No i ta porcja jest taka ogromna, ale to powinno być przepyszne, zaraz wam powiem. No uwielbiam takie po prostu takie kwaśne, mocno przyprawione dania. To jest dla mnie niebo w gębie. Dobra, dobra, przepyszne.
Dobra?
Jem.
Kalinichta.
Mhm.